Siemano, Strompadeka, to kolejny odcinek z LEGO Indiana Jones i zaczynamy drugi chapter, czyli Temple of Doom. I zaczynamy w Szanghaju, więc kurde ciekawie. <laughs> A proszę, proszę, występ idealny, bo... O, jest i on, legendarny Indiana Jones. O Boże, ja muszę antidotum znaleźć dla... O cholera. Dobra, a bo ty nic teraz nie możesz zrobić. O Boże. Otruli mnie. Badziewia mnie otruli. Nieładnie, tak się nie robi. <laughs> Jak ona się bije śmiesznie, ja nie wierzę. Dobra, musimy zdobyć antidotum. Czterech tych gniotków musimy załatwić. Dawaj mi krzesło, akurat nie, ale pistolet, o. I co ty tu możesz zrobić? A, spuścić balony. Zajebiście, nie wiem, po co mi te balony są. Cholera, zostaw mi Indiana Jonesa. Co to robi? India, tak, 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 wiem, wiem, wiem. Indiana został otruty. Niedobrze. Jest tragedia. E, o! Kryształ. Gdzie mam ten kryształ dać? To mogę przesunąć. Cyk. Nie to. Wywalaj. Jeb. W agenta jakiegoś tej. Tu też. Eee, a. Ty chcesz ten diament. Dobra, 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 dobra. To za chwilę ogarniemy. Ty, no aha. Co ja, co ja tu mam jeszcze zrobić? Indy, chodź. A, kolejny kryształ. I nie wiem nadal, co ja mam z tym kryształem zrobić, jak się do niego dostać. A, bo tu jest jeszcze. To który kryształ ja mam w końcu dać? No X D, no za dużo tych kryształów. Tutaj jest kolejny, no co to ma być? Dobra, em, co ja, co, co ja... Co ty umiesz tak... Aha! Kuźwa, głos, który zabija. Dosłownie. Dobra, to mamy, y, tylko... I co ja mam z tą zrobić? Badziewiu. Są cztery T T T T T kryształy i co? I luj. Aha. Some enemies uh, I need to throw to distract. Co?
Masz. Aha, o to chodzi, dobra. To już kumam. <coughs> Dawać mi kolejny kryształ i lecimy z tym. Tu, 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 kto teraz? Ty. Nie. Ty, tu. No, było. A, bo tutaj jest ten, dobra, tak się ustawię. Jep, masz kryształ. Teraz idziemy po kolejnego. Tutaj na stole jest. Nie, krzesło. Zostaw to krzesło. Kryształ bierz. O, zajebiście. I to damy tobie. Masz. Został ostatni, idealnie. Siup, siup. No, dawaj to. A co? A, bo ty tu nie doskoczysz. No tak, ty tu nie wskoczysz na, na początek. Dobra, masz to i dawaj to antidotum. Złapał. Oho, się zaczyna misja tej. Pyk, pyk. Aha, bo ciebie się nie da... Fajnie, fajnie po prostu. Ty tu wskoczyć nie umiesz? O, miecz na szable, będziemy się bić z nim. Chodź tu. A, w gong muszę zabić. Aha. Jak ja mam w gong zabić? A, rzucić po prostu w to. Nie w... Cholera. Jeb. Przecież to krzesło się tam dostało. No jaki skam. Jeb. Nie w tego. Weź to krzesło i w to. Aha, to musi być szabla jednak. No dobra. No, stań mi na tym przycisku. Je, no. Jaki badzie. A mam tą szablę nadal. O, teraz poszło. Co ja tu mam zrobić z tym? Co? Jo! Ale to wygląda dziwnie. jeden na trzy. Kurde. Tutaj jest jeszcze dwa na trzy. Let's go. trzy na trzy. Jeszcze złoty skarb jest mój. Idealnie. O to chodzi. Co ja mam z tym, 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 tym zrobić? Łe. Bueno. Eee, tylko, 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 tylko gdzie? Co? Mam w niego po prostu się tak wbić? Tak, trudności ma po tych schodach to kółko. O! Aha, o to chodziło.
I short round, aha. Jakiś chłop tej z Szanghaja tej, tutaj się wbił do naszej ekipy, nie no. Zajebiście. Ty, coś jest? Uuu, proszę, proszę. Gdzie my? Aha, aha. Nie mam żadnej postaci, która by mi to... Mech, dobra. Spadamy stąd w takim razie. Eee, co ja muszę... Po drugiej stronie coś jest ciekawego. Tysiaczek, pieniądze, widzę pieniądze. Dobra, zajebiście. Tu sobie mogę jeszcze to zniszczyć. No, tutaj tego nie wykopię. Tutaj jeszcze dwa koła. Zajebiście, o to chodzi, to mi się podoba. Tak to ja mogę grać w te gry Lego. Mm, dobra. To dostań się, kolego, tu. Zajebiście. Hops, hops. Dobra. Tutaj. Wow! To jest prawdziwy Indiana Jo- Jones, kurde. O nie. Hops, dobra. Co to jest, są za jakieś rury? Raz, dwa, trzy. Oczywiście, że coś tutaj do zbudowania jest. Kto by się spodziewał? Tylko co? Kuźwa, aha! Drzwi zdobyłem. <gasps> Nie! Ja nie wierzę. No to jeszcze raz na górę w takim razie. Cholera, spadłem. Nie taki był plan. Raz, dwa, cyk, cyk, cyk. Zajebiście, biorę to, spadam razem z tym. Nie wiem, gdzie to mam dać. A, tam muszę to dać. A no tak, bo samochód zniszczyliśmy. To dużo tłumaczy. Dobra. Mm, to tu. Bueno, teraz tutaj, ty co masz tu do zrobienia? Tu skoczę, wow! Opuścić to, do... Aha! To jest czasowe? Serio? To z której strony ja tam mam wejść? Heh. No to teraz się zacznie trochę zagadka. No dobra, ono to może opuścić, tylko... A. Tu jest wejście. O! Siema mordo, co to jest? Only two get characters now. Aha. Mi pomachał, że nie i tyle tej. Fajnie. Dobry posąg. Okej, no i teraz tu Indiana jest potrzebna, chyba że... Coś tu okiwam? System? No nie, dobra. To, to tutaj już bądź. Zmienię postać. Cyk na górę. Lecisz, Indy, lecisz. Możesz? Aha. Cyk. Dobra, teraz tutaj. Zajebiście. Teraz drugie.
I jest za... I idealnie. Kolejna część samochodu moja. A tutaj mogę się dostać po ten skarb? Mogę się dostać, na luzie. I cyk! Trzeci mój skarb. Zajebiście. A może z LEGO Indiana Jones sto procent się zrobi kiedyś live'a? Jak kończymy. Hm. Brzmi jak dobry plan w sumie. Dawaj, buduj tą furę, buduj. Zajebista. Cudo. Aha, tylko byśmy musieli naprawić. A, klucz jest tam i agenci już są też, dobra. No to idziemy się klepać. Z minigana tej będą nawalać. Pożyczę sobie broń. Ha, i teraz ja też mogę. Dobra, tu tysiaczek, bueno. Rower? Jo, mogę rowerem jechać. Nio. Ale zasuwa tym rowerem, ja nie wierzę. No dobra, luj w to. Yy, bierzemy klucz. To mogę te teczki poniszczyć. Bierzemy klucz. I idzie. I naprawiamy samochód, lecimy do następnego etapu. Co to teraz tu będzie? Czy nawet koniec już? Cyk, naprawiony. Ja zanim tam wjadę, ja chcę to zniszczyć. Nie mogę tego zniszczyć? O, ale scam. A już myślałem. Cholera. No dobra, no to taran, nie? I jeb. Niu. I co my tu mamy jeszcze? A, tu się już nie zmieszczę. Dobra, sorry, sorry. O Boże, ale samolot! Cholera! Muszę coś tutaj z tym samolocikiem, dobra. Mm, co my tu mamy jeszcze ciekawego? Tu jakiś ten... To, to auto nic nie niszczy, ale scam. O, driftem! No łe tam. A, idźcie. Cyk, cyk, cyk. Łatwo z wami. Poproszę broń. Wywalać, wywalać. Dobra. A tu jest jeszcze. To zniszczymy. I nie wiem, co ja tu muszę zrobić. Tu se mogę wejść. Nie wiem, poluj. Nie doskoczyłem. <laughs> Fajnie. Jeszcze nie ma stu procent, no jaki scam. Dobra, ogarnijmy ten samolot. O, luj tu chodzi. Muszę śmigło mu zbudować, tylko, tylko jak? Tutaj widzę, że mogę sobie nią podskoczyć. Zepchnąć to, jest True Adventure, dobrze. Bueno, coś zbuduję. A, przejście dla tego chłopa małego.
Cudo. Dobra, lecisz, młody. Gdzie ty poprowadzisz w tym momencie? Na górę, cyk, tu się dostaniesz? No nie, mów mi, weź zahacz to jakoś o milimetry. O! Co ty, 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 no, no. Jakoś tak jakby podskoczył. Kurde, ciężko, ale... No, dawaj, dawaj. Myślę, że jest potencjał w tym skoku. Chociaż ciężko. Dobra, luj. Mm, co my tu mamy? A, pierwszy karton części. Dobra, biorę. A jakbym... No, dawaj. Na milisekundę bym musiał się odbić tej. No, luj, chyba tak to, tego nie zrobię niestety. Trudno. Biorę <clears throat> pierwszy karton tutaj. Cyk. Bueno, teraz co, co z drugim? Gdzie jest drugi? Mm. A, tam jest, czyli ja muszę tędy przejść. Dobra. Indiana Jones. A z tym samym... Z tym widlakiem coś mogę tutaj porobić? Chyba nie, bo tak nawet nie mogę ustawić mu tej, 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 tej rampy tam, dobra. He. O, doskoczył! Idealnie. Cyk, na drugą stronę. Bierzemy drugi karton. I idziemy budować samolot i stąd odlatujemy. Let's go. Tu, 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 tu. Ale ten samolot wygląda tak dowalenie, to i ja nie wierzę. Dobra. A, i trzeba będzie rozkręcić śmigła, albo i nie? No, no i co? Tak. Będę musiał rozkręcić śmigła jakoś chyba. Tylko jak to zrobić teraz tu? Tym muszę tu wejść pewnie. Daj mi to. Nio, niu. Jeszcze zobaczę sobie na szybko, co tutaj jest. Eee, jakaś linka, coś ten tego, dobra. Luj w to. Jak się podnosi? No klikam wszystko, nic nie działa, nie? A, kółko. Okej, czyli... O, dobra. Bueno. Cyk. Yy, ogarnięte. Zapraszam Indiana. Cyk. I drugie. Mamy to. Można odlatywać.
A? I ten ziomo niski tej. Aha, wyskoczyli. No to nieźle. I level ukończony, idealnie. <laughs> Free play unlocked. Indiana Jones Dinner Suit, zajebiście. sto procent jest, to mi się podoba. pięćset sześćdziesiąt dwa tysiące. Trzy mini zestawy. I wrócimy do koledżu i sobie skończymy odcinek. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i suba. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie.